Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w horoskopie na miesiąc wrzesień dla koziorożców. Cóż dla Was będzie najważniejsze w tym miesiącu? Wasze szczęście. Może się okazać, że w tym miesiącu spotkacie niezwykle aktywną, taką seksowną kobietę, która może się wydawać spełnieniem marzeń, a może po prostu to, że pojawiła się na waszej drodze, uruchomi pewnego rodzaju aktywność, która w dalszej perspektywie wydawać wam się będzie mogła, że to miłość. Jednym słowem, od flirtu do miłości droga jest już krótka. A może właśnie to, to wasze spełnienie marzeń, może to wasze szczęście życiowe. Tak będziecie się czuli w tym miesiącu. Co miłego was spotka? Że wreszcie po okresie takiej samotności, niemożności złapania przewodniej myśli, a może po prostu kreacji samego siebie, że wreszcie nabieracie jakąś równowagę dla siebie, tą wewnętrzną. Wreszcie nabieracie sił jako człowiek, tam gdzieś w środku. Przestanie, przestajecie się czuć takimi samotnymi, bez możliwości ruchu, bez możliwości wymyślenia czegokolwiek. Wychodzicie z tego wewnętrznego zamknięcia. I to wam się bardzo podoba. Co was może zasmucić?
Jeżeli można się smucić sukcesem, to wy właśnie smucicie się tym, że ta relacja, ta możliwość, ten pomysł, że może wypalić. Po prostu, że może wam się udać. A może po prostu boicie się w tym momencie, że to wszystko jest udawane, że to wszystko jest na pokaz. To jest taki przytłumienie siebie dla potrzeb bycia blisko z kimś. Boicie się tego. Co powróci? Powróci do was myśl, że tak już kiedyś było, że wy już to znacie, że bardzo się angażowaliście, a potem z tego całego zaangażowania zostały tylko pieniądze i obowiązki, a poza tym nic. Boicie się, że w momencie, kiedy skończą się pieniądze, to i może wasze rumakowanie też się skończyć, że nie będziecie doceniani jako ta osoba, która coś umie, coś wie, coś potrafi. Jednym słowem, boicie się tego, że jesteście oceniani tylko przez pryzmat swojej pracy i swojego portfela. Jakie stanowisko zajmujecie, ile przynosicie do domu i jak to jest strasznie labilne, bo tak naprawdę nikt nie jest do końca pewny ani miejsca, w którym pracuje, ani wysokości pensji i od tego jest uzależnione twoje życie. To jest tak, jakbyś był w pewnym momencie na takim kołowrotku. Dzisiaj na wozie, jutro pod wozem. Martwi cię to, że w momencie, kiedy przestaniesz zarabiać, to przestaniesz być doceniany tu, w tym miejscu, gdzie jesteś. A w pracy?
W pracy trudno, w pracy bardzo dużo twojego zaangażowania, bardzo dużo obowiązków. Jednym słowem jesteś zabiegany i zarobiony. A przez to, że jesteś taki zabieganie zarobiony, to nie możesz być z osobą, dla której gdzieś tam w perspektywie to wszystko robisz. Jesteś tak wykończony, że nie możesz być blisko, nie możesz poczuć, nie możesz kochać, bo pracujesz. A może ty uciekasz w ten nadmiar obowiązków, bo nie chcesz doprowadzać do tego, żeby być blisko. A co w uczuciach? W uczuciach albo sobie po prostu słodko mówicie, takie trochę bajerowanie, takie roztaczanie wizji przed sobą, takie rozpoczynanie, ale to takie słodkie, takie miłe, takie ciepłe, ponieważ ty już wiesz, czego ty w życiu nie chcesz, jakich nie chcesz uczuć, jak nie chcesz być tłamszony, jak nie chcesz być kontrolowany, jak nie chcesz być wkładany w klatkę um, ograniczeń, ale do takich ograniczeń, że odejdę, zostawię, um, takiego straszenia, zostawię cię, nie będę już z tobą. Ty już tego nie chcesz. Ty chcesz otwartości, ciepła, takiej, takiego właśnie miłego bycia ze sobą, ciepłych słów, takiej serdeczności, może nawet takiego trochę bajeru, ale ciepłego, miłego, fajnego, a nie ograniczania twojego świata, że odejdę, nie będę z tobą, to się nie nadaje. Okej, a jaka jest twoja energetyka?
Ty chcesz iść do przodu. Ty chcesz sobie dać szansę. Ty chcesz, chcesz sobie stworzyć możliwości po prostu wzrostu. Ty chciałbyś zacząć od nowa. Zapomnieć to, co nie pasuje, odłożyć gdzieś tam z tyłu głowy, żeby nie uwierało. I z nową energią, z nowym pomysłem, z nową nadzieją pójść do przodu. Nie martwiąc się o to, że to nie wypali, że to nie takie, że to nie wyjdzie. Ty chcesz sobie stwarzać możliwości i nad nimi pracujesz. A jakie jest podsumowanie, ewentualnie rada dla ciebie w tym miesiącu? Jasno oceniaj sytuacje, które wokół ciebie się wytworzyły. Jeżeli trzeba, to niestety mów pewnym rzeczom po prostu nie. Buduj swoją stabilność, swoje bezpieczeństwo na twardych wartościach, które tam w środku głęboko w sobie nosisz. Nie pozwól, żeby weszło, wesz, wtargnął w twój spokój, w takie twoje tu i teraz właśnie niepokój, takie wygrywanie ponad wszelką, za wszelką cenę. Po prostu, jeżeli trzeba, to zobacz, że ktoś jest wyrachowany, że ktoś zimno z tobą postępuje, bo ma swój cel i dąży do czegoś. Jednym słowem, weź wreszcie, przejrzyj na oczy, zobacz, jaka jest naprawdę sytuacja, czy ktoś cię wykorzystuje, czy ktoś chce wreszcie postawić na swoim, bo chce tak, a nie inaczej.
Weź decyzję w swoje ręce i pewnym osobom, pewnym sytuacjom powiedz po prostu nie. Nazwij to tak, jak to naprawdę jest. Przestań się łudzić, przestań się wykręcać. Zrób ten jeden decydujący cios słowem. Podejmij decyzję i jasno się jej trzymaj. Po prostu. I tyle. Życzę Ci pięknego września i żebyś w tym całym galimatiasie nie zgubił swoich wartości.